Czy wiesz, że twoje ciało próbuje cię ostrzec na kilka dni lub nawet tygodni przed zdiagnozowaniem cukrzycy? Nadmierne pragnienie, niewyjaśnione zmęczenie, mrowienie w dłoniach i stopach. Te oznaki mogą wydawać się proste, ale mogą ostrzegać, że dzieje się coś poważniejszego. W dzisiejszym filmie ujawnimy najczęstsze objawy, które należy zidentyfikować, zanim sytuacja się pogorszy. Zachowaj czujność, ponieważ te objawy mogą być kluczem do uniknięcia poważnych komplikacji. Nie przegap tego. Rozdział 1. Subtelne oznaki cukrzycy, co twoje ciało próbuje ci powiedzieć. Czy kiedykolwiek obudziłeś się z niewytłumaczalnym uczuciem pragnienia, jakbyś w nocy przeszedł przez pustynię? Jeśli tak, to nie jest to tylko oznaka odwodnienia, ale może to być ostrzeżenie, że coś jest nie tak z metabolizmem. Gdy poziom cukru we krwi jest wysoki, organizm przechodzi w tryb awaryjny, a nerki zaczynają pracować w nadgodzinach, aby filtrować i eliminować nadmiar glukozy. Proces ten, zwany glikozurią, powoduje szereg reakcji, które między innymi powodują konieczność częstszego chodzenia do toalety w nocy. Utrata płynów podczas oddawania moczu kończy się błędnym kołem, gdy organizm traci wodę. Czujesz się bardziej spragniony, a w konsekwencji bardziej odwodniony. To nie tylko chwilowy dyskomfort, to znak ostrzegawczy, zwłaszcza jeśli w rodzinie występowała cukrzyca lub zauważasz, że nadmierne pragnienie staje się wzorcem. Gdy komórki stają się mniej wrażliwe na insulinę, organizm nie może prawidłowo przetwarzać cukru we krwi, co zmusza nerki do podjęcia dodatkowego wysiłku w celu rozcieńczenia i wyeliminowania nadmiaru glukozy. Problem polega na tym, że ten ciągły cykl wpływa nie tylko na jakość snu, ale także na ogólny stan zdrowia, tworząc idealne ramy dla rozwoju powikłań, takich jak cukrzyca typu 2. Utrzymywanie kontroli poziomu glukozy i wczesne zwracanie uwagi na te objawy może być kluczem do uniknięcia poważnych szkód zdrowotnych. Rozdział drugi. Niewyraźne widzenie, wyraźny znak nadchodzących wydarzeń. Jeśli kiedykolwiek obudziłeś się z niewyraźnym widzeniem, jakby twoje oczy potrzebowały chwili, aby dostosować się do otoczenia, nie ignoruj tego znaku. Niewyraźne widzenie o poranku to coś więcej niż tylko problemy z przystosowaniem się oczu. Gdy poziom glukozy we krwi jest wysoki, nadmiar cukru może wpływać na soczewki w oczach, powodując ich puchnięcie i zniekształcając zdolność wyraźnego widzenia. Ten obrzęk oczu może być prekursorem poważniejszych problemów, takich jak retinopatia cukrzycowa. Stan, który może prowadzić do ślepoty, jeśli nie jest odpowiednio leczony.
Retinopatia występuje, gdy wysoki poziom glukozy uszkadza naczynia krwionośne w siatkówce, a jeśli nie jest leczona, może prowadzić do trwałej utraty wzroku. Ten rodzaj uszkodzenia oczu nie następuje z dnia na dzień, ale jest to stopniowy proces, który można zatrzymać poprzez ciągłe monitorowanie poziomu glukozy we krwi i ostrożną dietę. Ponadto ochrona wzroku obejmuje również prowadzenie zdrowego trybu życia, unikanie nawyków powodujących stany zapalne takich jak palenie tytoniu oraz regularne wizyty kontrolne u okulisty. Te niewielkie problemy z widzeniem rano mogą być pierwszymi oznakami, że dzieje się coś poważniejszego, a wczesne działanie może zapobiec nieodwracalnym uszkodzeniom. Powiedz mi teraz, czy kiedykolwiek zauważyłeś u siebie poranne problemy ze wzrokiem, takie jak rozmycie lub trudności z ustawieniem ostrości. Jak sobie z tym poradziłeś? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i pomóż innym zidentyfikować ważne oznaki zdrowia oczu. Rozdział trzeci. Zjawisko wysokiej porannej glikemii. Ostrzeżenie od organizmu. Co czujesz, gdy budzisz się rano? Skrajne zmęczenie, trudności z koncentracją, a nawet uczucie niewytłumaczalnego osłabienia. Może to być oznaką naturalnego zjawiska zwanego zjawiskiem świtu, które występuje we wczesnych godzinach porannych. W tym okresie organizm uwalnia hormony takie jak kortyzol, adrenalina i hormon wzrostu, które pomagają zwiększyć poziom glukozy we krwi, aby przygotować organizm na cały dzień. W przypadku zdrowej osoby wzrost ten jest doskonale kontrolowany. Jednak u osób z insulinoopornością lub zagrożonych cukrzycą organizm nie jest w stanie prawidłowo przetworzyć tej dodatkowej glukozy, co powoduje poranne skoki poziomu glukozy. Skoki te mogą być tak wysokie, że zamiast dostarczać energii, powodują zmęczenie, drażliwość i trudności poznawcze. W dłuższej perspektywie stała obecność wysokiego poziomu glukozy może uszkadzać naczynia krwionośne i nerwy, prowadząc do poważnych powikłań takich jak choroby układu krążenia, neuropatia i problemy z nerkami. Dla osób z grupy ryzyka kluczowe jest kontrolowanie poziomu glukozy rano za pomocą zbilansowanej diety, a w niektórych przypadkach za pomocą leków. Ponadto utrzymanie regularnych pór posiłków i włączenie ćwiczeń fizycznych do rutyny może pomóc zminimalizować te skoki glikemii i utrzymać bardziej wydajne funkcjonowanie organizmu. Te oznaki, choć subtelne, są wyraźnymi ostrzeżeniami, że organizm prosi o pomoc. Nie ignoruj znaczenia ciągłego obserwowania poziomu glukozy, szczególnie rano, kiedy ryzyko powikłań jest najwyższe. Rozdział czwarty. Poranne zmęczenie, organizm walczy z brakiem energii. Czy kiedykolwiek obudziłeś się wyczerpany, jakbyś przebiegł maraton nawet po dobrze przespanej nocy? Ten rodzaj zmęczenia, zwłaszcza rano, nie jest normalny i może być wyraźnym sygnałem, że organizm walczy z przekształceniem glukozy w energię.
W zdrowym układzie metabolicznym glukoza działa jak paliwo, które napędza nasze ciało i mózg. Jednak u osób cierpiących na cukrzycę lub zagrożonych wystąpieniem tej choroby, proces konwersji glukozy staje się problematyczny. Organizm nie jest w stanie efektywnie wykorzystywać glukozy z powodu insulinooporności, czyli stanu, w którym komórki nie reagują prawidłowo na hormon, który pozwala glukozie dostać się do ich wnętrza. Skutkuje to nadmiarem glukozy we krwi, ale niedoborem energii w komórkach, powodując stan chronicznego wyczerpania. Zmęczenie to jest nie tylko fizyczne, ale także psychiczne, wpływając na zdolność koncentracji i jasnego myślenia, a nawet wykonywania prostych codziennych czynności. Możesz spać przez 8 godzin, ale nadal czuć się tak, jakbyś w ogóle nie odpoczywał. Glukoza grzęźnie we krwi, nie docierając do komórek, gdzie powinna zostać przekształcona w energię, co prowadzi do uczucia ciągłego zmęczenia. Poranne zmęczenie jest ważnym objawem i należy traktować je poważnie. Jeśli doświadczasz tego niewyjaśnionego zmęczenia, ważne jest, aby zwracać uwagę na inne sygnały organizmu, takie jak nadmierne pragnienie, niewyraźne widzenie i trudności z koncentracją, które mogą wskazywać na wysoki poziom glukozy we krwi. Dobrą wiadomością jest to, że dzięki odpowiedniemu monitorowaniu poziomu glukozy, zbilansowanej diecie, regularnym ćwiczeniom i w niektórych przypadkach lekom można poprawić konwersję glukozy w energię i zmniejszyć zmęczenie. Ignorowanie zmęczenia może prowadzić do błędnego koła ciągłego zmęczenia, które negatywnie wpływa na jakość życia i ogólny stan zdrowia. Nie pozwól więc, by ten sygnał pozostał niezauważony. Zasięgnij porady lekarza i wprowadź zmiany w swojej diecie i rutynie, aby przywrócić energię swojemu ciału i umysłowi. Rozdział 5. Poranny ból głowy, wpływ wahań glukozy na mózg. Ból głowy to coś, czego wszyscy doświadczyliśmy w pewnym momencie, ale jeśli często budzisz się z silnym i uporczywym bólem głowy, może to być coś więcej niż tylko dyskomfort. W kontekście cukrzycy lub ryzyka jej rozwoju, poranny ból głowy jest wyraźnym sygnałem, że stabilność poziomu glukozy jest zagrożona. Wahania poziomu glukozy we krwi mogą bezpośrednio wpływać na naczynia krwionośne w mózgu, powodując ich zwężanie i rozszerzanie, co skutkuje bólami głowy. Gdy poziom glukozy jest zbyt wysoki lub zbyt niski, brak równowagi może zwiększyć ciśnienie wewnątrz czaszki i zmniejszyć prawidłowy przepływ krwi do mózgu, powodując pulsujący ból głowy. Ponadto odwodnienie, które jest powszechne u osób z wysokim poziomem glukozy we krwi, może pogorszyć ten ból, czyniąc uczucie jeszcze bardziej nieprzyjemnym. Poranny ból głowy może być odzwierciedleniem braku równowagi glukozy w nocy, zwłaszcza jeśli masz trudności z utrzymaniem zrównoważonej diety lub jeśli nie kontrolujesz odpowiednio poziomu cukru przed snem.
Związek między glukozą a bólami głowy to nie tylko kwestia dyskomfortu, ale także długoterminowego zdrowia mózgu. Jeśli skoki i spadki poziomu glukozy pozostaną niekontrolowane, mogą prowadzić do poważnych powikłań, takich jak choroby układu krążenia, uszkodzenie naczyń krwionośnych mózgu, a nawet trwałe uszkodzenie. Utrzymywanie ścisłej kontroli poziomu glukozy, odpowiednie nawodnienie i rozwijanie praktyk redukcji stresu, takich jak medytacja, może pomóc ustabilizować poziom cukru we krwi, a w konsekwencji zmniejszyć częstotliwość i intensywność bólów głowy. Ponadto zdrowy i spójny wzorzec snu może pomóc w regulacji hormonów wpływających na metabolizm glukozy, zmniejszając poranne skoki glukozy. Jeśli doświadczasz nawracających bólów głowy, szczególnie rano, nie ignoruj problemu. Ten objaw może być związany z poważnymi problemami zdrowotnymi, które wymagają natychmiastowej uwagi, takimi jak cukrzyca. Lecząc podstawowe przyczyny za pomocą zmian stylu życia, kontroli medycznej i kontroli poziomu glukozy, możesz znacznie poprawić swoje zdrowie i jakość życia. Rozdział 6. Poranne mdłości, ostrzeżenie organizmu o cukrzycy. Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem mdłości, jakby coś było nie tak w twoim ciele? Ten rodzaj porannego uczucia może wydawać się tylko chwilową irytacją, ale dla wielu osób z cukrzycą lub zagrożonych jej wystąpieniem jest to wyraźny znak, że glukoza gromadzi się we krwi w niewłaściwy sposób. Poranne nudności, zwłaszcza gdy towarzyszy im nadmierne pragnienie, częste oddawanie moczu i skrajne zmęczenie, mogą być jednym z pierwszych objawów poważnego stanu znanego jako cukrzycowa kwasica ketonowa. DKA występuje, gdy organizm z 1900 powodu oporności na insulinę nie jest w stanie skutecznie przetwarzać glukozy, zmuszając komórki do wykorzystywania tłuszczu jako źródła energii. Ten proces spalania tłuszczu skutkuje produkcją ketonów, kwaśnych substancji chemicznych, które gromadząc się we krwi zmieniają równowagę pH w organizmie i powodują szereg szkodliwych objawów, w tym nudności. Cukrzycowa kwasica ketonowa jest nagłym przypadkiem medycznym, który może prowadzić do poważnych powikłań, a nawet śmierci, jeśli nie jest odpowiednio leczony. Jeśli po przebudzeniu odczuwasz mdłości wraz z innymi objawami cukrzycy, takimi jak nadmierne pragnienie i głód, konieczne jest natychmiastowe zwrócenie się o pomoc lekarską. Dobrą wiadomością jest to, że przy wczesnej diagnozie DKA można leczyć. Zmiany w stylu życia, takie jak rygorystyczne monitorowanie poziomu glukozy, odpowiednie spożycie insuliny i dostosowanie diety, mogą zapobiec wystąpieniu kwasicy ketonowej i znacznie poprawić ogólny stan zdrowia. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ignorowanie tych objawów znacznie zwiększa ryzyko długoterminowych powikłań.
Działając szybko i przyjmując zdrowe nawyki, można lepiej kontrolować poziom glukozy i zapobiec pogorszeniu się sytuacji. Nie lekceważ sygnałów swojego ciała. Poranne mdłości są ostrzeżeniem, abyś przejęła kontrolę nad swoim zdrowiem i szukała niezbędnych interwencji. Powiedz mi teraz, czy kiedykolwiek doświadczyłeś porannych nudności lub innych objawów, takich jak nadmierne pragnienie i zmęczenie. W jaki sposób monitorowałeś swoje zdrowie, aby uniknąć problemów związanych z cukrzycą? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i pomóż innym być świadomym sygnałów ciała. Rozdział 7. Mrowienie i łaskotanie. Oznaka wczesnego uszkodzenia nerwów. Uczucie mrowienia lub drętwienia dłoni stóp lub innych części ciała może być powszechne, zwłaszcza po nocy spędzonej w niewygodnej pozycji. Jednak gdy objawy te powracają rano, mogą być ostrzeżeniem, że w organizmie dzieje się coś poważniejszego. W wielu przypadkach poranne mrowienie jest związane ze stanem znanym jako neuropatia cukrzycowa, częstym powikłaniem cukrzycy, które występuje, gdy wysoki poziom glukozy we krwi z czasem uszkadza nerwy. Wysoki poziom cukru we krwi, gdy nie jest kontrolowany, może uszkadzać włókna nerwowe, zwłaszcza w kończynach, powodując uczucie mrowienia lub drętwienia. Proces ten jest stopniowy i może rozpocząć się niepostrzeżenie z lekkimi igłami w dłoniach lub stopach rano. Jeśli jednak zostanie zignorowany problem, ten może się nasilić, prowadząc do utraty czucia, osłabienia mięśni, a nawet poważnych infekcji, ponieważ dana osoba nie zauważa urazów lub zmian w dotkniętych obszarach. Neuropatia cukrzycowa jest jednym z najpoważniejszych powikłań cukrzycy, bezpośrednio wpływającym na jakość życia i zwiększającym ryzyko urazów, które mogą być śmiertelne, jeśli nie są odpowiednio leczone. Jeśli odczuwasz mrowienie, zwłaszcza jeśli towarzyszą mu inne objawy takie jak ból lub utrata czucia, koniecznie zgłoś się do lekarza. Wczesne leczenie może obejmować ścisłą kontrolę poziomu glukozy, stosowanie leków w celu kontrolowania bólu i przyjęcie zdrowej diety, aby zapobiec pogorszeniu się stanu. Dobrą wiadomością jest to, że przy odpowiednim leczeniu możliwe jest kontrolowanie objawów i poprawa jakości życia. Utrzymanie zdrowego stylu życia z regularnymi ćwiczeniami, odpowiednim nawodnieniem i ciągłym monitorowaniem poziomu glukozy ma zasadnicze znaczenie dla uniknięcia powikłań takich jak neuropatia cukrzycowa. Mrowienie w kończynach nie powinno być postrzegane tylko jako tymczasowy dyskomfort, ale jako znak ostrzegawczy od organizmu, że musi podjąć działania, zanim uszkodzenia staną się nieodwracalne. Teraz, gdy znasz już najczęstsze sygnały wysyłane przez twój organizm przed zdiagnozowaniem cukrzycy, takie jak nadmierne pragnienie, mrowienie, zmęczenie i nudności, ważne jest, abyś zwracał uwagę na te alarmy.
Nie ignoruj tego, co twoje ciało próbuje ci powiedzieć, działanie na czas może zapobiec poważnym powikłaniom. Jeśli zauważyłeś już którykolwiek z tych objawów, nie czekaj dłużej, zasięgnij porady lekarza i zadbaj o swoje zdrowie. Jeśli ta treść była dla ciebie przydatna, polub ją, udostępnij znajomym i rodzinie oraz zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej takich informacji. Powiedz nam w komentarzach, czy ty lub ktoś, kogo znasz, doświadczył któregoś z tych objawów. Kontynuujmy rozmowę i pomóżmy większej liczbie osób zadbać o siebie.